Prokrastynacja. Każdy z nas to zna. To uczucie, gdy zadania czekają, a my zamiast działać przeglądamy media społecznościowe czy oglądamy kolejny odcinek ulubionego serialu. Ale jak to zmienić? Jak pokonać tę pułapkę i w końcu zacząć działać? Pierwszym krokiem jest zrozumienie, dlaczego prokrastynujemy. Często boimy się porażki lub jesteśmy przytłoczeni wielkością zadania. Dlatego warto podzielić je na mniejsze kroki. Zamiast myśleć o całym projekcie, skup się na jednym, małym zadaniu. Na przykład, jeśli musisz napisać raport, zacznij od stworzenia zarysu. To znacznie mniej przerażające. Kolejną skuteczną metodą jest technika Pomodoro. Ustaw timer na 25 minut i pracuj bez przerwy. Po tym czasie zrób 5-minutową przerwę. To pozwala utrzymać koncentrację i daje poczucie osiągnięcia, gdy kończysz każdy cykl. Nie zapominaj o środowisku. Uporządkuj swoje miejsce pracy. Zbierz wszystkie potrzebne materiały, wyłącz rozpraszacze, takie jak telefon czy powiadomienia. Stworzenie sprzyjającej atmosfery sprzyja skupieniu i efektywności. Motywacja jest kluczowa. Wyobraź sobie, jak się poczujesz, gdy skończysz zadanie. Wizualizacja sukcesu może być potężnym narzędziem. Zapisz swoje cele i powieś je w widocznym miejscu. Każde osiągnięcie, nawet najmniejsze, zasługuje na świętowanie. To buduje pozytywną energię i chęć do działania. Nie bój się również prosić o wsparcie. Rozmowa z kimś, kto ma podobne cele, może być inspirująca. Wspólna motywacja działa cuda. Możecie ustalać terminy i wzajemnie się wspierać. Na koniec, pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa. Nie zadręczaj się przeszłością. Jeśli dzisiaj nie udało się zacząć, jutro jest kolejną okazją. Klucz to działanie. Nie czekaj na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Zacznij teraz, a zobaczysz, jak małe kroki prowadzą do wielkich osiągnięć.